Cześć, witajcie już w ostatnim odcinku decydującym o losach kangura i innych zwierzątek. Idziemy z tym wszystkim. Nie ma czasu już na jakieś tam przemyślenia i dziwne, no, ruchy jego. Nie ma powrotu. Droga w jedną stronę. Ha, oszukałem grę. Brakuje nam pięćdziesięciu klejnotów do, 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 hmm, do ostatniego bonusa. Co, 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 co? Coś tam idzie? W poprzednim odcinku odblokowaliśmy sobie super umiejętność. Toczenie się bez przerwy. Niem, niem, niem. Toczy się w miejscu.
Kao, ratuj nas! Gdzieś na statku są przyciski otwierające te paskudne klatki.
Zabraliście mi pelikana. I to jest ten misiek, co nas wołał w pierwszym odcinku. A to jest ten żółw, co nas próbował e, uwolnić. A tu ten bubr. Niam, niam, niam. O, wszyscy są wolni. Nie. To tylko bubr jest wolny. Co z resztą?
Haha. Ło. Kiedy to on trzyma zamarznięte jakieś sople na dnie? Nie! Na kusie. <clears throat> Od kiedy to taki o pirat trzyma sobie y, zamknięte w... No. Na samym dnie jakieś... No, jakieś te sople. Kurde, nie mogę się wysłowić. Muszę na górę wrócić. O, i miś uszatek jest odblokowany. Ło. Idziemy sobie dalej. Albo żółwie. O. Ha, ha, ha. Teraz mi nie zagrozicie. Przydatne. Ale nie na długo. Aha, to będzie mnie blokować. Ciekawe, gdzie jest Hunter. Hmm. Niedługo się Halloween zbliża. Gdyby ten odcinek wrzuciłbym w Halloween, no to będzie Halloween.
Kao, tutaj!
O.
Hurra! Przyszedłeś po mnie! Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć! Znajdź przełącznik, który podniesie klatkę do góry!
Dobrze, zaraz znajdę. Jak mówiłem, jeśli odcinek wypadnie w Halloween, no to e, e, hapo, happy Halloween ogólnie. A jeśli nie, no to e, na Halloween będzie e, nowa seria. <clears throat> Nie, jeszcze nie. Zostawmy ją na razie. Pozbierajmy sobie e, wszystko, co tu jest. Później ją odblokujemy, tą papuszkę.
Patrzcie, ile gwiazdek. Tylko jak się tam dostać? Oto jest pytanie. No może stamtąd? Ta seria już jest od czerwca. Ajajaj, spadłem. Tak, e, seria jest od czerwca, a mamy już październik. He, i co teraz? Najdłuższą serię, jaką kiedykolwiek chyba zrobię, to będzie Assassin's Creed. Bo tą grę naprawdę na sto procent to ja muszę przejść. Jak nie przejdę, nie będzie skończonej serii. Jeszcze raz tam pójdziemy. Naprawdę, Assassin's Creed Odyssey, ta najnowsza część, jest cholernie długa. Tam wyżej można się dostać? Czy nie? Można. Tylko którędy? Dobra, odblokujmy tą papuszkę. <clears throat> Chrypka. A nie! Odblokowaliśmy tylko... Aha. To jakby tam dojść. Muszę chyba skoczyć tam. Nie. No halo, no. Przecież tam na górę nie wejdę. O, bo ja jeszcze tutaj odblokowałem, dobra.
O, o. Ha, i co mi teraz zrobisz? Teraz jestem bezpieczny. Gdzieś nie wpadnę. To jest szybsze niż chodzenie. A! I teraz mogę się tam dostać.
Kao, pospiesz się! Statek zaraz zatonie! Biegnij za mną! Wyprowadzę nas stąd!
No dobrze, biegnę za tobą, no i... Ej, bo się poziom wody podnosi. Halo, papugo, co ty robisz?
A teraz rozprawimy się z tym wrednym Hunterem raz na zawsze! Pokażemy mu, kto tu rządzi!
No okej. Mi to tam pasuje. Idziemy go zabić. Ha, ha, ha.
Aaaa! Zatopiłeś mój wspaniały statek! Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany. Nie daruję ci tego! Tym razem dostaniesz!
Co dostanę? Ciebie? Chodź. Jestem cały twój. Chodź. To źle brzmi. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nie, oszczędzaj życie. Jest bardzo mało jego. Zginiesz, zginiesz. Albo ja zginę. No, zaznacz go. Masz mi go tam. O, teraz się udało.
Niszczysz swój statek. Niepotrzebnie tylko. Nie mam. Papuga leci na pomoc. Nie wierzę. A, już po nim. A nie, jeszcze nie. Nie. I muszę od nowa go pokonywać. Jesteś trupem, rozumiesz to? Tym razem się nie dam. Mówię, nie dam rady teraz. Znaczy, dam radę teraz. Ty nie dasz rady. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O. Dawaj papuga. Nie, nic tu nie trzeba zbierać. Nie dopadniesz mnie. Teraz trzeba szybko. Nic nie rozwalaj. Tylko biegnij. Dawaj, Kao, dasz radę. Nie popełnij samobójstwa tylko. No, Kao! Biegnij, Kao, biegnij. Nie zginiesz tym razem. Biegnij, Kao, biegnij. Rozpraw się z nim. A! Chodź tutaj, chodź tu. Bariery ci nic tam nie pomogą. Chodź tu, chodź tu.
Aj, jesteś odporny, widzę, na takie coś. Ale ty przede mną nie uciekniesz. Pamiętaj o tym, nigdy przede mną nie uciekniesz. Patrzcie, bum!
A, pokonałeś mnie!
No co ty nie powiesz? <laughs> Hehe. Do wody, do wody! Ha, dobrze. <laughs> To koniec gry. Przyjemnie się grało. Jak na taką starą grę. Prawie jak Tomb Raider. Nie, Tomb Raider jest starszy. Właśnie. Ktoś na nas czeka. Czeka cały czas ta kobieta na nas. Aż w końcu tam przyjdziemy do niej i wrócimy. Podsumowując, gra przyjemna, fajnie się grało. Miło, że e, udostępnili za darmo grę na Steamie. Bardzo dobrze. Szkoda, że tak mało odcinków z tego i te poziomy były takie krótkie, że aż odcinek po siedem minut. Ale gdybym e, nie zrobił cięcia, no to by się trochę wydłużył, ale wolałem, żeby to było, no, nie powtarzać tych samych rzeczy. Ten odcinek jest pewnie zdecydowanie za długi. To jest polska gra dla dzieci. Widzieliście już naszych kochanych. No. Chodźmy jeszcze odblokować na koniec minigierkę. Ojejku. Zobaczmy, o co w niej chodzi. Wyścig.
Pelikan ściga się z innymi na małej wyspie. Musisz wciskać na przemian przyciski ataku i akcji. Jeśli na miejsca gotowi, start!
Atak, akcja. Wciskam, wciskam. Dawaj, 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 bo cię wyprzedzą tu.
Mała mapa. Dawaj, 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 dawaj. Takim szybkim akcentem, jak on tam biega i kręci tą mordziagą, e, żegnam się z wami. E, do zobaczenia już w następnych seriach. Wracamy do Tomb Raidera już niedługo. Wyprzedź go, wyprzedź go, wyprzedź go. Żegnam was.